Witajcie. Dzisiaj znowu robimy różne testy, bo <laughs> nic nie chce działać. <laughs> Technika. E, więc um, mamy trochę utrudnione zadanie, ale miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o e, czynnikach ryzyka, a najbardziej o alergiach i COVID dziewiętnaście. I um, uprzedzając wszelkie niepokoje, będę miała trochę dobrych wieści dla alergików, przynajmniej tych pyłkowych i astmatyków. Yy, aczkolwiek są to wieści jeszcze klinicznie niepotwierdzone, czyli mamy tak naprawdę trochę statystyki. Yy, I przepraszam za jakość markera, ale już nie mam lepszego. Słuchajcie, więc jest tak. Czynniki ryzyka, które wynikają z przeprowadzonych badań epidemiologicznych, czyli już jest tych chorych tyle, że można coś o nich powiedzieć. I to są takie czynniki wypisane przez C D C. Tego jednego tu brakuje. Więc tak. Z badań epidemiologicznych dzisiaj na tych wszystkich chorych, którzy są zarejestrowani i coś o nich wiadomo, wynika, iż podstawowym czynnikiem ryzyka jest wiek, potem nadciśnienie tętnicze, tylko tutaj nigdy nie jest jasne, czy sama choroba, czy leki, które są w związku z tym brane, bo pamiętamy, że A C dwa to jest regulator. Ten receptor wirusa jest jednocześnie białkiem, który jest bardzo związany z regulacją naszego ciśnienia krwi. Cukrzyca, często też wyrażana jako otyłość. Tutaj jest dużo dyskusji, gdzie anestezjolodzy otwarcie mówią, że to po prostu też mocno chodzi nie tylko o jakieś leki przeciwcukrzycowe, które też tam mogą grać rolę, jeśli chodzi o A C dwa, ale także o, o trudność w utrzymaniu pod respiratorem, jakby w, w management takiego pacjenta otyłego w stanie krytycznym jest znacznie trudniejszy niż pacjenta o prawidłowej masie ciała. Choroba wieńcowa. I tutaj już żeśmy parę razy rozmawiali o tych zakrzepach i chyba tu jest główny problem. To, jak ten wirus niszczy serce. Gdy jest choroba wieńcowa i taki zakrzep, no to po prostu wiadomo, co się dzieje, tak? Jest ekstra zawał. No i taka choroba, która się nazywa przewlekła obturacyjna choroba płuc. I ta przewlekła obturacyjna choroba płuc to jest takie schorzenie, które mają głównie palacze i ludzie żyjący w okolicach, gdzie jest po prostu zbyt duży smog.
Ja o paleniu versus COVID zrobię osobny odcinek, bo tu jest takie zamieszanie, że to po prostu wow. Ale nie ma dyskusji, ponieważ ta przewlekła obturacyjna choroba płuc jest czynnikiem ryzyka i ponieważ palenie powoduje tą chorobę, zwłaszcza długoletnie, długotrwałe, wieloletnie palenie papierosów, to chwilowo nie ma dyskusji. Badaczami francuskimi zajmiemy się innym razem. Nie, niebawem, obiecuję. I teraz <clears throat> według C D C na tej liście, <clears throat> na początku, w ogóle na samym początku, jak C D C wydawało takie listy z, z czynnikami ryzyka, znajdowała się astma. I de facto już jej tam nie ma. Ponieważ powstały wyniki badań epidemiologicznych, czyli jak mówię, tych pacjentów już jest już wystarczająco dużo, wystarczająco wielu, no i nagle się okazuje, że tak naprawdę astmatycy i alergicy wziewni, o pokarmowych na razie nie mówimy. I też jestem bardzo ciekawa, na razie nie widziałam żadnej pracy, która jest przyzwoicie zrobiona, więc nie chcę o tym opowiadać. Będziemy czekać, aż coś się pojawi. Natomiast jeśli chodzi o alergie wziewne i astmę oskrzelową, no to mamy tutaj pracę z Journal of Allergy and Clinical Immunology z dwudziestego drugiego kwietnia. Czyli to już jest rzecz opublikowana, sprawdzona przez recenzentów, <clears throat> dobrze napisana w moim, w mojej skromnej ocenie. Ja nie jestem klinicystą, ale y, ładnie policzona, dobre kohorty, no, wszystko tam jest dobre. Oni zrobili bardzo ciekawą analizę i bardzo mi jest przykro, że ta praca wręcz wyżej nie trafiła. To są głównie amerykańskie zespoły, tam z bardzo wielu ośrodków ludzie wspólnie uczestniczyli w tym badaniu. Więc tak, oni się oparli na tym, że tych astmatyków nie ma wśród ofiar, że się tak wyrażę, czyli jest nie, jakby już od momentu COVID w Chinach stawało się jasne, że, że astmatycy powinni być, no bo inne choroby wirusowe ich trapią. Inne choroby wirusowe wziewne ciężej przechodzą grypę, ciężej przechodzą y, y, tego typu y, tak zwane przeziębienia, zwłaszcza dzieci. No ja mam syna alergika, sama byłam alergikiem, więc wiem, jak to jest. Y, przy czym jak alergia jest prawidłowo leczona, dobrze prowadzona, no to w pewnym momencie lekarz aż się dziwi, prawda? To co tej jesieni i tej zimy dziecko nie było w ogóle przeziębione, moje nie było. Słowo honoru. Więc to się, to się daje utrzymać w, w, w dobrym porządku, jeśli się pilnuje, pilnuje leków, pilnuje diety i tak dalej. No i teraz co my tutaj mamy? Oni zrobili, mieli fajne, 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 fajne grupy, bo tak, mieli dzieci miejskie. Oni mają taki program w Ameryce, gdzie y, dzieci miejskie z predyspozycjami do astmy, czyli z historią rodzinną, y, są wręcz y, od momentu narodzin y, obserwowane. No i nazbierano trzysta osiemnaście takich dzieci, które w wieku dziesięciu lat miały podstawowe takie badania wykonane, które stwierdziły, że tak, jest astma.
I jak miał jedenaście lat, w tej całej wielkiej grupie wiel-, cał-, w Stanach Zjednoczonych znaleziono trzysta osiemnaście dzieci, które w danym momencie historycznym miały jedenaście lat. Pół, połowa chłopców, połowa dziewcząt, żeby zobaczyć też, czy jest jakiś wpływ płci. No i yy, oni mieli takie, takie, zostali pod, te dzieci zostały poddane tak zwanej sensytyzacji, yy, czyli yy, one były wystawione zarówno przez, przez nos, jak i przez przebywanie w, w pokoju z, z alergenem na działanie alergenu. Przy czym to były dzieci, które były normalnie w terapii, więc leczone. Po pierwsze zauważono, że nie ma żadnego, żadnej różnicy między dziećmi w zależności od płci, ale chodziło o to, żeby zbadać poziom A C E. Dlaczego poziom A C dwa byłby tu istotny? Mianowicie mm, było jasne z badań in vitro wcześniejszych, opublikowanych, że jak podniesiemy komórkom ekspresję A C dwa, zaraz powiem, co to ekspresja, to wrażliwość na wirusa SARS CoV dwa też rośnie, czyli więcej wirusa wchodzi do komórki. No jest takie oczywiste, więcej receptora, to więcej cząsteczek wejdzie wirusowych. Teraz co to jest ekspresja? Geny są w D N A, nie? I teraz mówi się, geny są aktywne, to znaczy, że na ich matrycy podchodzi taki enzym, który się nazywa polimeraza R N A i buduje to matrycowe R N A. I to matrycowe R N A po odpowiednich tam procesach wychodzi z jądra komórkowego i w cytoplazmie znajdują je rybosomy i zaczyna się biosynteza białka na tej matrycy. Ekspresja genu to zatem jest jakby zbadanie, ile cząsteczek R N A powstaje na matrycy tego D N A, tego genu, w tym wypadku genu A C dwa. Im więcej, bardziej ten gen jest aktywny, tym więcej tych cząsteczek powstanie. I oczywiście porównujemy to do czegoś, no bo to nie może być tak, że motylek ma jedno skrzydełko bardziej, więc porównujemy to do jakiegoś bazalnego genu, który zawsze ma taką samą ekspresję. Tak, są tak zwane housekeeping genes, czyli geny zapewniające podstawowy metabolizm i one zawsze równo lecą, jakaś, jakaś, jakiś enzym procesujący glukozę, czy tak, żeby podstawowy metabolizm był utrzymany, dehydrogenaza. sześć difosforanu, czy tam dowolnie, jeden sześć difosforanu glukozy. No coś, co musi tam cały czas chodzić, nie? Bo inaczej byśmy umarli.
Więc, więc to jest takie przez porównanie. No, tego, przyjmuje się, że to jest jeden, jak będzie więcej, no to znaczy, że ta ekspresja jest wyższa, jak będzie mniej, to będzie niższa, albo w ogóle gen zablokowany, albo coś, nie? To się mierzy. E, Więc trzeba wziąć, co oni zrobili. Oni tym dzieciom po, po, wystawionym na ten alergen pobrali ten, ten, tym dzieciom chorym de facto, tak? Aczkolwiek leczonym, pobrali wymaz z nosa, także pobrali trochę tych komórek, tak jakby im robili test na SARS CoV dwa i potem wyizolowali R N A, dokładnie tak samo jakby robili w teście na SARS CoV dwa i potem pomierzyli, ile tam których genów ma swoją ekspresję, jeśli chodzi o gen A C versus jakiś gen, gen podstawowego metabolizmu. No i się okazało, bardzo ciekawie, że u tych dzieci z astmą poziom ekspresji tego genu jest znacznie niższy niż u dzieci bez astmy, w tym samym wieku i tak dalej. I co ciekawsze, im bardziej były uczulane te dzieci, tym, tym mniej tego A C dwa produkowały. I im więcej miały immunoglobuliny E, to jest taka immunoglobulina, wiecie, im I G G to produkują te, te, te limfocyty B, a są różne klasy immunoglobulin, jest I G A w jelicie, no i I G E to są takie immunoglobuliny produkowane przez limfocyty, yy, przez, przez inną klasę limfocytów i one są tak zwanymi immunoglobulinami alergii, nie? E, klasycznej, I G E zależnej. Im większą mamy alergię, tym nam to I G E rośnie. One są też związane z naszą obroną przed pasożytami. Mamy pasożyta, mamy wysokie I G E. Im więcej tego I G E we krwi te dzieci miały, tym mniej A C dwa produkowały. Yy, okazało się również, że dziesięcioro z nich na te trzysta osiemnaście brało kortykosterydy do nosa. Po co kortykosterydy? Bo kortykosteryd to jest taka ogólny uśmierzacz reakcji immunologicznej, tak? Czyli wielu dzieciom astmatycznym podaje się wziewnie lub do nosa yy, te leki, żeby po prostu uśmierzyć tą reakcję, tą odpowiedź immunologiczną na te pyłki nieszczęsne, bo organizm traktuje te pyłki, jakby to był jakiś groźny, straszny, groźny, obrzydliwy patogen, który atakuje te dzieci, a to są tylko pyłki z, z roślin. Więc jakby tu organizm się myli, ma, ma nadmierną reakcję na coś niegroźnego, co nie zagrażałoby życiu i zdrowiu tych dzieci normalnie. I to jest bardzo, bardzo problematyczne. Alergie to są bardzo trudne choroby. W sytuacjach, kiedy te objawy są bardzo silne, lekarze decydują, czy, czy podać kortykosteryd, czy nie. No i te dzieci brały do nosa ten kortykosteryd, ale to nie zmieniło nic w ich poziomie produkcji A C. Druga kohorta to było dwudziestu czterech dorosłych z alergią na kota.
Ale bez objawów astmy w danym momencie. No i oni wchodzili do takiego pokoju, gdzie wcześniej był kot, nie? Albo do nosa alergen kociej sierści. Taki test. No i im zbadano, im pobrano ten wymaz dwa razy. Przed tą ekspozycją, czyli przed tym, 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 tym wejściem do tego pokoju, w którym był kot, i, i po tej ekspozycji. No i porównano te dwa poziomy A C. To tak dosyć prosto się robi. E, e, oczywiście się to normalizuje do tego bazalnego genu, który tam zawsze musi być, bo inaczej to jest porównywanie jabłek z pomarańczami, więc wszystko musi być znormalizowane, a potem się porównuje. No i, yy, i okazało się, że również to A C dwa, jak są, jak się tych dorosłych wystawi na działanie tego kota, to im spada. No i tam była jeszcze jedna kohorta, zaraz też to było, do, a, dwudziestu, to było dwudziestu czterech dorosłych z alergią na kota, wchodzili do tego pokoju, potem było dwudziestu trzech dorosłych ze średnią astmą, czyli taką, no, że nie umierali, nie byli na kortykosterydach, więc nie byli na lekach. Yy, I oni w zależności od, od swojego alergenu albo przechodzili prowokację oskrzelową kurzem, czyli roztoczami, albo trawami, albo kotem. No i znowu tutaj też była taka R N A przed ekspozycją i po, i okazało się, że A C dwa, poziom ekspresji tego genu, czyli aktywności tego genu spada. Więc technicznie powstaje mniej tego receptora na powierzchni. I teraz oni nie robili już potem dalej żadnych eksperymentów, tylko wykorzystali taki bioinformatyczny program, który ustalił, bo już to jest bardzo dobrze znane, jakie, jakie geny, w jakich komórkach, kiedy, które się eksprymują, to są pobadane rzeczy w dużej mierze, no i które ekspresje których genów zależą od których <laughs> genów, bo to są takie, wiecie, jeden gen ma wysoką ekspresję, co powoduje, że kolejny inny gen może mieć niską lub wysoką i tak dalej, więc te geny na siebie nawzajem, ich produkty, produkty tych genów, czyli ostatecznie to R N A albo te białka wpływają na działanie innych genów. No i okazuje się, że według tego Gene Expression Omnibus, to jest jeden z programów, który robi takie, takie zabawy, że można sobie wrzucić gen, który nas interesuje i sprawdzić, co tam na niego ewentualnie wpływa według tych bioinformatycznych programów. Więc e, ekspresja A C dwa, jeśli chodzi o alergię, nie? No bo szukamy wśród genów związanych jakoś z alergiami, no co do dzisiaj wiemy, że są związane z alergiami. Bardzo zależy od poziomu interleukiny trzynastej. A to jest interleukina niesamowicie istotna dla alergików, bo to ona zawiaduje mocą ich odpowiedzi alergicznej. Więc ta interleukina trzynasta w górę według tego atlasu, tak? To już jest czysta bioinformatyka ustalona eksperymentalnie kiedyś, powrzucano dane i powstały takie, takie mapy. Więc ta interleukina w górę to A C dwa w dół.
Co to wszystko znaczy? To wszystko znaczy, że o ile są to I G E zależne, klasyczne alergie wziewne, to raczej nie będzie astma czynnikiem ryzyka, wręcz przeciwnie. Innymi słowy, tego receptora jest mniej, co może oznaczać, że ci ludzie będą mniej wrażliwi na zachorowanie. Tak? Natomiast jeśli już zachorują, no to mają niesamowitego pecha, jeśli będą w danym momencie na sterydach. Bo sterydy, jeśli są podawane, zmniejszają naszą odporność na wszelkie wirusy. Więc już nie w tym mechanizmie, że jest receptor, nie ma receptora, tylko co układ immunologiczny robi z tym wirusem. Więc tu jest jakby taka alergicy, jeśli już ulegną zakażeniu, ci wziewni, no bo wszystko jest możliwe, tak? To nie jest tak, że w ogóle nie ulegną, <laughs> ileś tam tego receptora mają, tak? My rozumiemy się, to są, wszystko to są sumy ryzyk. To jest tak, że maska obniża o dwadzieścia pięć szansę, że się kogoś zakazi, o dwadzieścia pięć procent, no to to jest właśnie jakaś tam, jak trzysta osób i będzie chorych, no to to ryzyko już tam spada znacząco. No, po prostu to jest, to są wszystko sumy ryzyk. Trzeba sobie wyobrazić pewne rzeczy w, w, w wielkich liczbach. Yy, więc tutaj jest jeszcze ten, ten, ta kwestia terapii alergii. Nie? Nie wszystkie terapie alergii są podawaniem sterydów. Niektórzy ludzie mają tak silne alergie, że nie mogą bez tych sterydów zafunkcjonować w danym momencie, kiedy coś tam pyli konkretnego, nie? Albo, albo takie, a nie inne są warunki smogowe, mieszkaniowe, no dowolne. No, jak ktoś mieszka w zagrzybionym mieszkaniu, a ma alergię na konidia grzybów, no to będzie cierpiał cały czas. Um, jak mówię, nie wiem, jak to się ma do alergii pokarmowych, jak to się ma do alergii I G E niezależnych, a bardzo mnie to interesuje, bo moje własne dziecko taką ma, więc będę szukać dalej, a dzisiaj już Wam dziękuję.